Tell me something, it might just take the pain away.
Dobra, robimy szybki meal prep, bo zaraz muszę jechać na kurs. Zapisałam się na dwutygodniowe szkolenie trenera personalnego. I mam już takie uprawnienia, byłam na takim kursie, ale to było sześć czy siedem lat temu i moim zdaniem bardzo dużo w fitnessie się zmienia, dlatego zapisałam się na taki kurs jeszcze raz, żeby odświeżyć sobie wiedzę. I oczywiście jak zwykle jestem w niedoczasie, więc mam sześć minut na to, żeby przygotować sobie jakieś posiłki, żeby przetrwać siedem godzin na siłowni.
Strawberry crushed ice. Know you like a margarita with the hot spice.
Całe szczęście dzisiaj w jadłospisie nie miałam zaplanowanych jakichś super skomplikowanych posiłków, więc mam dwa posiłki na dzisiejszy dzień na szkoleniu. Pierwszy to są płatki jaglane ze skrem waniliowym i z owocami, a drugi to jest banan i arbuz. Obiad zjem jak wrócę, bo nie zorganizowałam się dzisiaj. Lecimy się uczyć. Takie trenerskie kursy robi się najczęściej na siłowniach, a dobre szkolenie można poznać po tym, że wykładowca nie tylko tłumaczy, ale bardzo dużo rzeczy robimy w praktyce na sobie. Pierwszy dzień za mną i tak, jestem zadowolona z tego, że poszłam znowu na ten kurs. Cieszę się, bo jednak to jest dalej znowu obcowanie z ludźmi, którzy też są zajarani fitnessem. Nowe informacje, bo w fitnessie co chwila się coś zmienia, więc pierwszy, w pierwszego dnia jestem jeszcze zainspirowana. Zobaczymy, jak będzie później. Jak wiecie, zgłębiam ostatnio bardzo temat oddychania i jedną z takich rzeczy, którą można zrobić dla jakości swojego snu i dla swojego zdrowia, jest oddychanie nosem w nocy, kiedy śpimy. Pytanie tylko polega na tym, jak to zrobić, jeśli śpimy i nie możemy kontrolować tego, czy mamy otwartą buzię, czy nie. I tutaj jest odpowiedź, są specjalne plastry, które nakleja się na noc, po to, żeby właśnie wspomóc to oddychanie nosem i dzisiaj będzie mój pierwszy dzień z tym cudem. Zastanawiałam się w ogóle, jak to będzie spać w tych plastrach, ale powiem Wam szczerze, że przez to, że był otwór na usta, tak naprawdę nie czułam dużej różnicy. Też nie było tak, że nie mogłam w ogóle otworzyć ust, ale to chyba sprawia, że po prostu stymuluje na tyle tutaj zamknięcie, że człowiek tych ust nie otwiera. W trakcie snu spało mi się dobrze, nie obudziłam się ani razu. Jestem ciekawa, czy będzie jakaś różnica w śnie, jeśli będę to robić regularnie. Na razie pierwszy dzień, więc trudno w ogóle, wiecie, wysnuć jakieś wnioski. To było głupie, gdybym wysnuła wnioski po jednym razie, ale było dużo mniej strasznie niż myślałam, bo myślałam, że będzie naprawdę niewygodnie, wiecie, że po prostu Sznurek rozwala mi żyrandol. A okazało się, że było całkiem spoko, więc nie tak strasznie, jak myślałam. Podobno jeśli będziemy spali też z zamkniętymi ustami, to będziemy mieli mniejsze wory pod oczami. Co ciekawe, mój zegarek potwierdza, że ten plasterek troszkę wpłynął raczej na jakość snu, bo mój układ nerwowy jest mega wypoczęty, jakość snu była świetna i tętno też spadło podczas snu, więc naprawdę dobre statystyki. Spadła mi nawet średnia częstotliwość oddychania, co jest dobrym znakiem, bo oddycha się mniej, ale bardziej jakościowo. Sen faktyczny, ciągłość snu, mało przebudzeń. Pięknie. Oczywiście zobaczymy, jak to zadziała długofalowo. Tak jak mówiłam, jeden dzień to jeszcze nic, ale jestem dobrej myśli, naprawdę jestem dobrej myśli.
You're my lucky strike. Love the way you ride. Look into my eyes, say you're ready to go.
Po tym kursie mam taki wniosek, że zawód trenera personalnego to jest naprawdę cholernie ciężka praca i ludzie nie zdają sobie z tego sprawy. Troszkę wydaje się, jak idą na taki kurs, że oni będą robić klatę, biceps, pośladki i to jest zawód trenera personalnego, że po prostu robi to, że ludzie wyglądają lepiej. A nie jest to prawda i trzeba umieć tak wiele rzeczy, żeby być trenerem personalnym i nie zrobić komuś krzywdy, że to jest jakaś masakra. Anatomia, fizjologia, oczywiście to są podstawy, ale teraz, większość ludzi teraz, w związku z tym, w jakim świecie żyjemy, że ciągle siedzimy, ciągle mamy dużo stresu, większość ludzi jest zepsuta pod względem e, układu ruchu. W związku z tym, jak tego nie wykryjesz przed takim treningiem i dowalisz takiej osobie trening siłowy, czy w ogóle jakiekolwiek ćwiczenia, to możesz ją jeszcze bardziej uszkodzić. Więc odpowiedzialność za kogoś. Z kolejnej strony musisz mieć taki umysł, który potrafi myśleć logicznie i korzystać z informacji, które ma, bo czasami jest tak, że ktoś ma spiętą, nie wiem, klatkę, to wcale nie oznacza, że problem leży w klatce. Zazwyczaj nie leży właśnie. Ludzkie ciało jest tak skonstruowane, że zazwyczaj nie leży w tym miejscu, w którym boli, leży w zupełnie innym. Żeby to stwierdzić, musisz się naprawdę dobrze na tym znać, ale oprócz tego, że masz tą wiedzę, musisz ją przekładać na żywego człowieka. To jest naprawdę ciężka robota. Ludziom się wydaje, że tylko sylwetka, sylwetka, sylwetka. No a jak się skupiasz tylko na sylwetce, to ani sylwetki nie zrobisz, a jeszcze człowiekowi możesz zaszkodzić. Strasznie mi się nie chce trenować po siedmiu godzinach nauki, ale jak nie zrobię tego teraz, to nie będę już miała dzisiaj okazji, a nie chcę opuszczać treningów przez kurs, więc do dzieła, moi drodzy. Ale w zawodzie nie tylko trenera personalnego, ale tak naprawdę każdej osoby, która zajmuje się fitnessem, jest jeszcze to, że im więcej wiesz, tym więcej wiesz, że nie wiesz. Bo mimo tego, że ludzkie ciało teoretycznie się nie zmienia, jest takie samo. To nie jest tak, że się uczysz czegoś i to się zmienia. To zmienia się tak wiele podejść do tego, jak pracować z ludzkim ciałem, że jeśli nie uczysz się na bieżąco, gdzieś tam nie reagujesz i się nie rozwijasz, to w ciągu dwóch, trzech lat zostajesz w tyle. I już nie jesteś dobrym trenerem i instruktorem.
Powiem Wam, że ten kurs mnie zabije. Nie dość, że przypominam sobie jakieś rzeczy, to też uczę się, inspiruję nowych. Więc dzisiaj na swoich tre- swoim treningu już wdrożyłam wszystko, co sobie przypomniałam, czego się nauczyłam przez te dwa dni. Efektem jest bolący brzuch, bo bardzo mocno angażowałam mięśnie core. Oddech zupełnie inny niż do tej pory, bo też starałam się cały czas na tym skupić. I zmęczenie, jakbym zrobiła trzy godziny treningu, a nie godzinę, bo wszystko było bardziej efektywne. Kolejny dzień, kolejna nauka i kolejny dzień kursu. Moim zdaniem anatomia palpacyjna w tym kursie to jest prawdziwy sztos. Uważam, że każdy trener powinien znać anatomię, a to jest niestety wiedza, która umyka, bo nie jest tak, że na co dzień sobie powtarzasz, gdzie jaki mięsień ma przyczep, więc fajnie było to narysować na koleżance i sobie to wszystko poprzypominać. I znowu wychodzę po prostu z taką głową. Z jednej strony bardzo dużo informacji, które tak naprawdę znam, no bo już funkcjonuję w fitnessie od dłuższego czasu, ale z drugiej strony czasami są takie bardzo małe rzeczy, na które człowiek spojrzy inaczej, bo inny specjalista inaczej do tego podchodzi, inny szkoleniowiec inaczej do tego podchodzi, więc wychodzę z taką głową pełną gdzieś tam wiedzy i bardzo się z tego cieszę, bo bałam się troszkę, że będę się nudzić na tym kursie i że niepotrzebnie na niego idę, a jednak fajnie i czuję się zadowolona z tego, że gdzieś tam się dalej rozwijam. Właśnie, czuję, że się po prostu, wiecie, rozwijam jako trener i to jest chyba najważniejsze uczucie na takim szkoleniu. Wiadomo, dużo rzeczy gdzieś tam się powiela, powtarza, ale są takie rzeczy w fitnessie, które gdzieś tam się zmieniają. Na przykład jak ja miałam kurs na instruktora fitness i w sumie na trenera personalnego chyba też siedem lat temu, to zupełnie inaczej uczono oddechu. Teraz już cały czas się mówi o tym, żeby robić ten wdech, wydech, wydech przez nos, że to jest jedyny skuteczny, fizjologicznie dobry model oddechowy, właśnie model przeponowy. Natomiast pamiętam, że wtedy wcale nas tego nie uczono, tylko było wdech nosem, wydech ustami, głośny wydech, mocny wydech, więc to się naprawdę zmienia i fajnie jest, właśnie cieszę się, że poszłam na ten kurs, a nie, że wiecie, czasami wpadamy w taką pułapkę, że chcemy bardzo być ekspertami i nie uczymy się nowych rzeczy. I to jest chyba najgorsze, co można zrobić sobie jako trener, że właśnie myśleć, dlaczego radio to robi? Myślę, że to najgorsze, co może sobie zrobić e, trener, czyli właśnie mieć takie nastawienie, że wiem wszystko, już niczego nie potrzebuję, bo pięć sekund i zostajesz w tyle. Kilka lat w fitnessie to jest przepaść. Dobra, lecimy do domu na obiad. Z kursu prosto na spotkanie z apką. Już mam ten kryzys, w którym mam wrażenie, że to jest już za dużo spotkań, ale zostały nam dosłownie jakieś jeszcze dwa, dwie burze mózgów i programiści będą mogli zacząć pracę, więc to mnie motywuje do tego, żeby mimo wszystko skończyć.
Tak, tak, dwa suwaki.
No.
Że musimy logikę wybrać.
Kolejne spotkanie dotyczące aplikacji już za nami i słuchajcie, widać światełko w tunelu. Zaczynamy powoli etap takiego jakby testowania przed ostatecznym programowaniem. E, czyli będziemy pytać ludzi, czy to, co widać na grafikach, jest logiczne, czy wiedzą, o co w tym chodzi i dzięki temu, czy będą potrafili używać aplikacji i to, co sobie wymyśliliśmy, czy to ma w ogóle sens. Jeśli oglądaliście poprzedniego vloga, to na pewno pamiętacie, że byłam na Barbie i mówiłam, że tak mi się ten film podobał, że mogłabym iść na niego jeszcze raz. No to zgadnijcie, gdzie idę. Bo jak byłam na urodzinach u przyjaciół, to moje przyjaciółki bardzo się obruszyły, że <laughs> poszłam na film bez nich, a one nie były, jeszcze czekały, więc stwierdziłam, dobra, pójdę z wami jeszcze raz. Więc teraz szybko się ubieram, bo jak zwykle, jak już oglądacie moje vlogi, to wiecie, że jestem w niedoczasie. Tak, jak zwykle. Można reklamy nagrywać w kinie? Dzisiaj wszystko w biegu, zapomniałam nawet posiłków, więc szybki zestaw ratunkowy. Ten pudding jest mega. I malinki. I lecimy dalej z nauką. To jest ten moment w życiu, w którym sama się zastanawiam, czy moja doba jest elastyczna jak guma z majtek, czy zaginam czasoprzestrzeń. E, właśnie się pakuję, bo wyobraźcie sobie, że jadę do Warszawy. Po kursie od razu. Brita, z którą w sumie współpracuję już od naprawdę długiego czasu, zaprosiła mnie na jakiś event dla influencerek i wyobraźcie sobie, że ja ostatni raz na takim evencie byłam kilka lat temu, więc stwierdziłam, że to jest świetna okazja, żeby poznać inne dziewczyny, e, które też coś tam działają online, ale też przy okazji gdzieś otworzyć głowę na nowe doświadczenia, bo jutro ma być jakieś spotkanie z sommelierem wody, robienie własnych perfumów, wiecie, coś, czego normalnie nie robię, na treningu się tego nie robi, więc stwierdziłam, czemu nie, jadę. I dzisiaj wieczorem wyjeżdżam do Warszawy, jutro z powrotem wracam do Wrocławia, więc jak zwykle szykuje się ciekawy okres. Zaraz jadę na ten event Brity z innymi influencerkami i <laughs> mam w głowie dwa wilki. Jeden mówi, o super, spoko, szykuj się i ubieraj, a drugi mówi, po co ja sobie to robię? Mogłam siedzieć w domu i nic nie robić takiego i nie musieć się stresować tym, że będą sami obcy ludzie i tak dalej, i tak dalej. I tak jest za każdym razem, jak podejmuję się jakichś e, rzeczy.
Gdzieś tam w głowie zawsze z tyłu jest taki głos, który mówi: daj spokój, przestań, po co to robisz? W ogóle wybieram sobie ciuchy, ale nie mogę się zdecydować. Przygotowałam sobie dwa sety, jeden taki bardziej elegancki, a drugi taki bardziej zwykły i chyba pójdę w stronę tego eleganckiego, bo sobie myślę, że te inne dziewczyny też mogą być jakoś ubrane. Nie wiem. Myślę, że jest dużo osób takich jak ja, które gdzieś tam czują się z czymś niekomfortowo, może się czasami stresują, ale mimo tego zaciskają zęby i po prostu mówią, dobra, robię. I ja tak zawsze robię. Po prostu zamykam oczy i mówię, dobra, idę, nieważne co się stanie, po prostu idę i zobaczymy jak będzie i przez to potem znajduję się w sytuacjach, w których robię różne rzeczy i, na, i potem się nimi stresuję, a potem się oczywiście okazuje, że było warto, ale ten taki element, wiecie, nie ma nigdy takiego elementu u mnie, że sto procent idziemy, rura, tylko zawsze jest, nie wiem czy dam radę, nie wiem czy się nie będę stresować, nie wiem czy to dla mnie, nie wiem czy, wiecie, pasuje, a mówię, idę, zobaczymy. I myślę, że to jest klucz do robienia rzeczy w życiu, tak ogólnie. Widzicie, przekazałam wam życiową, filozoficzną prawdę w jakąś minutę. Sama siebie pytałam, dlaczego w ogóle jadę do Warszawy na jakieś spotkanie, które będzie trwało kilka godzin i pomyślałam sobie, że to chyba dlatego, że często czuję się w sieci bardzo samotna. Nie mam takich koleżanek, z którymi mogłabym pogadać o internetowym działaniu, więc pomyślałam, że może kogoś spotkam, kto robi chociaż trochę to, co ja i dzięki temu będę się czuła bardziej zrozumiana. Pójście na dzisiejszy trening biegowy wymaga ode mnie mega dyscypliny. Strasznie mi się nie chciało i w sumie się nie dziwię. Mam tak zapchany kalendarz, że jak sobie pomyślałam, że mogłabym tę godzinę przeznaczyć na to, żeby sobie posiedzieć, może pograć w Simsy, to było to bardzo kuszące. Dalej nie rozwiązałam e, swojego problemu z tętnem i nie wiem kompletnie, o co chodzi. Nie wiem, dlaczego ono się nie chce obniżyć. Zastanawiam się, czy jutro nie zrobić sobie takiego testu na tętno maksymalne, który jest bardzo wyczerpujący, żeby zobaczyć, czy coś się nie zmieniło w moich ustawieniach, bo może być tak, że może, nie wiem, tętno maksymalne mi się zmieniło i w związku z tym, jeśli H R max się zmienił, to też będą inne wartości, będę w innych strefach tętna niż zegarek mi pokazuje. Dlatego myślę, czy jutro nie zrobić tego testu, chociaż bardzo nie chcę, bo jest wyczerpujący i bardzo, bardzo obciążający, ale myślę, że to jest chyba jedno możliwe rozwiązanie, żeby się dowiedzieć, o co cholera chodzi, bo nie mam, nie mam już pomysłu na to. Myślałam, że to po prostu jakiś spadek kondycji po operacji, przyzwyczajenie się do oddychania nosem, no ale już minęło ponad miesiąc, więc sytuacja się nie poprawia. Dziwna sprawa w ogóle. Średnie tętno sto pięćdziesiąt cztery to jest ogromne tętno dla mnie. Będę musiała się temu przyjrzeć. Nitka, wiesz, że w ten sposób nie będziesz widziała okna. O, ustępujesz jej?
Ale się gentleman! I ona tak zawsze, nie? Otw- Chce, żebyśmy otworzyli jej okno, po czym siedzi po drugiej stronie i patrzy w pokój. Jestem właśnie w naszym studiu i słuchajcie, mam nowe nabytki, którymi mega się jaram. To jest chyba kwestia już wieku, kiedy zamawiasz rzeczy z Ikei i po prostu jesteś podjarana tak, jakby nie wiadomo, co się działo. Więc słuchajcie, dwie rzeczy. Po pierwsze, kupiłam sobie taką szafkę, ala szafkę, garderobę, żeby zawsze mieć gdzieś tam te ciuchy treningowe w studiu, żeby móc nagrywać, móc się zmieniać, albo jeśli oglądacie mojego vloga już jakiś czas, to wiecie, jak się poplamię, żebym mogła zmienić bluzkę, a nie zakładać ją tyłem naprzód. Kto wie, ten wie, kto nie wie, ten musi nadrobić poprzedniego vloga. W każdym razie, szafka jest, ale oprócz tego jest coś jeszcze, o czym marzyłam w studiu i jest to, uwaga, czekajcie, bo jestem, mam za krótkie ręce. Taka tablica, na której będę mogła wam tłumaczyć rzeczy i pisać mazakiem i rysować, żeby wam pokazać, jak działa ludzkie ciało. Au! Palnęłam się w kostkę. Nieważne. Ważne jest to, że jestem podjarana i szczęśliwa. Tada! Tatowie robią sobie zdjęcia przed różnymi. Zrób mi zdjęcie, zrób mi zdjęcie. Nie wiem, czy to jest możliwe, ale wydaje mi się, że być może po operacji zmieniło się moje tętno maksymalne i dlatego zegarek wyświetla takie chore wyniki. Dlatego stwierdziłam, że jeszcze dzisiaj zrobię test, bo nie dawało mi to spokoju i dowiem się, jaka jest prawda. Lecimy. Strasznie dziwne. Pomarańczowa strefa na rozgrzewce. Nie wiem, czy tak... No ale bym tak nie straciła przecież wydolności. Jeśli tak nie oddychasz po teście na wydolność, to robisz to źle. Zegarek mi sam zakończył. Nie byłam w stanie już utrzymać tempa, które narzucił. Przypomniało mi się, jak to jest biegać czterysta metrów. Na koniec jest taki sam zawał. Najcięższe w tym teście tak naprawdę nie jest sam kilometraż, tylko głowa. To jest progresywny test, czyli z każdą tam minutą, czy nie wiem co ile, sprawdzę, <laughs> napiszę wam w opisie, zwiększa się tempo, które musisz utrzymać. Jeśli nie utrzymujesz, test zostaje przerwany, więc doszłam do cztery, cztery zero pięć, chciałam dojść do trzy pięćdziesiąt, doszłam do cztery zero pięć, zegarek wyłączył, widocznie nie byłam w stanie już utrzymać tego tempa. No i ostatnie trzy minuty to już jest głowa, nie? Bolą cię nogi, bolą cię ręce, odcina ci prąd. Ja to, co robię, skupiam się na jednym punkcie, biegnę i sobie powtarzam, dasz radę, dasz radę, dasz radę, dasz radę. I dlatego ten test jest bardzo trudny i nie jest przeznaczony dla amatorów. Po pierwsze dlatego, że mało który amator jest w stanie zmusić się do biegania do odcięcia. Po drugie, jest bardzo obciążający dla organizmu, dlatego nie jest zalecany takim osobom, które się tam trenują rekreacyjnie.
Maksymalne niby sto osiemdziesiąt dwa, czyli wcale nie wyższe. Jest to dziwne. Nie wiem w takim razie. A jeśli nie wiem, to moim wyjściem jest pójście do fizjologa albo zrobienie testów na A W F-ie. No bo nie wierzę, że w miesiąc po operacji aż tak mi spadła wydolność. Nie jest to możliwe. Zagadka nierozwiązana. Nie wiem. A jeszcze dla dokładniejszych wyników podpięłam sobie pulsometr na klatkę piersiową. On jest najdokładniejszy ze wszystkich, więc na pewno pomiar był dobry. Ale czemu tak był? W mojej apce z Polara i wyszło na to, że jednak poprawiłam wyniki. V O dwa max, czyli tą wydolność tlenową, poprawiłam na pięćdziesiąt. Tak samo maksymalna prędkość dość sporo, bo trzynaście sekund to jest myślę, że sporo. I maksymalna moc tlenowa też została poprawiona. Aktualizuję, zobaczymy, jakie będą strefy tętna. Nie daje mi spokoju te tętno i zrobiłam małe śledztwo. Przypomniałam sobie, że bardzo dawno temu, <laughs> sześć lat temu, na obozie biegowym z Runner's World robiłam takie specjalne laboratoryjne, laboratoryjne testy wydolności i tam wyznaczyli mi moje strefy tętna i tętno maksymalne. I one kompletnie nie zgadzają się z tym, co mi wyliczył zegarek i wydaje mi się, że to wynika z faktu, że ja po prostu też jedenaście lat trenowałam lekką i też po prostu genetycznie mogę mieć jakieś inne te strefy tętna. Więc mój plan jest taki. Zaufam tym badaniom, bo one były robione pod, wiecie, ze specjalistami, wszystkie jakieś takie zasady były zachowane, były bardziej laboratoryjne. Wpiszę sobie te strefy tętna i będę według nich trenować. I okazało się, że one są dużo wyższe niż zegarek pokazuje, czyli to by miało sens, że wcale nie biegam na tak wysokim tętnie, jak mi się wydawało, że to nie jest dla mnie wysokie tętno. A w międzyczasie mam zamiar napisać zaraz maila i umówić się na takie badania jeszcze raz. Jeśli Was interesuje ten temat tętna i chcielibyście też zobaczyć takie badania, to dajcie mi proszę znać, ja chętnie nagram o tym materiał, bo może być tak, że to jest tylko rzecz, która mnie jara i po prostu ja się tym podniecam. A może być tak, że kogoś też to będzie interesować, więc dajcie koniecznie znać w komentarzach. Dojechał mi kompletnie dzisiejszy trening, a to pierwszy z wielu, które mnie czekają, bo podjęłam takie wyzwanie, które wymaga ode mnie nowych treningów. I mój pierwszy raz od dawna na siłce, ale będę tutaj często przez następne cztery tygodnie. Chciałabym Wam już powiedzieć, co szykuję, ale nie mogę, bo szykuję na ten temat zupełnie osobny film, więc chciałabym, żebyście mieli niespodziankę. Byście oczywiście widzieli, jak trenuję, ale do czego trenuję, powiem Wam dopiero, no zobaczycie sami, jak się ten film ukaże. Niedzielny wieczór, a ja czuję się jak w liceum, bo właśnie zabieram się do nauki. Dostałam maila w piątek od firmy, która robi mi szkolenie, że w poniedziałek czeka nas test z anatomii. I chociaż, wiecie, jako trener anatomię mniej więcej znam, to już te wszystkie przyczepy i takie bardziej dokładne rzeczy to jest coś, co gdzieś tam umyka, bo to nie jest przydatne.
W normalnym życiu aż tak. Aż tak dużo tego nie używam, po prostu prowadząc treningi fitness. Podręcznik i wkuwam. Ale ja lubię się uczyć, <laughs> więc nawet się na to cieszę. Szczerze Wam powiem, że nie mam pojęcia, jak przeżyłam ten tydzień, bo mam wrażenie, że ten tydzień miał miesiąc w sobie. <laughs> Ale jakoś dałam radę, więc żeby zakończyć e, te siedem wyczerpujących dni w odpowiedni sposób, muszę się jeszcze troszkę zrelaksować, bo jak wiecie, dbam teraz o tą wieczorną rutynę, żeby nie pozwolić wygrać mojej nerwicy. Przyznam Wam szczerze, że łączenie kursu i tej nauki z treningami, z przygotowywaniem sobie posiłków, z pracą na bieżąco i jeszcze z taką chęcią posiadania jakiegokolwiek towarzyskiego życia było trudne, a to dopiero półmetek, bo jeszcze czeka mnie ponad tydzień nauki, ale bardzo się cieszę, bo mimo tego, że sporo wiadomości znam, to jednak dalej dużo się uczę i dalej myślę, że zawód trenera to jest naprawdę ciężka robota i trzeba cały czas się dokształcać. Już się nie mogę doczekać, aż przetestuję nowości, których się też nauczyłam na Was. A tymczasem wybaczcie, ale muszę się troszkę zrelaksować. Widzimy się za tydzień. Hejo!